Bardzo dziękuję, pani marszałek, panie ministrze, Wysoka Izbo. Ja mam pytanie dotyczące skali przestępstw, jeżeli chodzi o przemoc domową, bo rzeczywiście jest problem z klasyfikacją. Nie zawsze w odpowiedni sposób te informacje są klasyfikowane. W związku z tym pytanie, jakie działania zamierzają państwo podjąć, w jaki sposób rząd zamierza zmienić obszar związany z informacją w taki sposób, żeby rzeczywiście ta skala była realnie rozpoznana, no bo tylko realne rozpoznanie problemów i tych konkretnych przypadków, konkretnych zachowań może skutkować poprawą w zakresie zapobiegania przestępstwom związanym z przemocą domową. Bardzo proszę o informację i odpowiedź na piśmie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle.